Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj przychodzę do Was już z ostatnią tygodniówką marca, a będzie to piąta tygodniówka, bo marzec załapał się nam na 5 tygodni, tak jak widzicie. I tym razem pomyślałam, że postaram się, mam niewiele naklejek, ale postaram się zużyć resztę naklejek, które miałam, takich wiecie, artystycznych. Kiedyś z nimi tutaj już robiłam coś, widzicie. Pomyślałam, że po prostu postaram się, nie mam ich za dużo, ale postaram się je wykorzystać. I tutaj w tej tygodnióweczce będziemy mieć już tylko 5 dni, więc troszeczkę więcej miejsca będzie na jakieś naklejki. Chociaż może nie, bo teraz sobie pomyślałam tutaj, że w poprzednich miesiącach też robiłam sobie dla DT takie, wiecie, część, żeby sobie wypisywać. Tutaj poprzednio było tak, że mi ten zestaw naklejek było dużo takich drobnych i starczył mi na cały miesiąc tak naprawdę. No ale teraz tutaj już jest resztka, więc staram się to po prostu wykorzystać, ale niektóre naklejki są takie dosyć duże w tych zestawach, że się okazuje, że nie ma możliwości, żeby mi na przykład na miesiąc starczyło, bo są duże elementy. Tydzień zaczynamy 27 marca. I tutaj sobie troszeczkę też inaczej zaznaczyłam niż ostatnio te projekty skrapowe w innym miejscu. I sobotę i niedzielę zrobiłam taką dużą ze względu na, żeby to miejsce jakoś tak, wiecie, wykorzystać, które jest, ale i tak oczywiście sobota, niedziela w zasadzie nic się totalnie nie dzieje. 27, 28, 29, 30 i 31 na pewno. Sprawdzę, bo aż się, wiecie, zastanawiam. Tak, 31. Niektórzy robią w swoich bujo, już tak ostatnio nie pamiętam, u kogo oglądałam, że na przykład poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, na przykład sobota, niedziela, a ja robię jakoś na stronie tak, tak jak w kalendarzach po prostu jest. Taki, wiecie, tu mam też taki fioletowy tusz, taki actionowy i taki cienkopis, jak to zawsze. Ale teraz zrobimy swoje moje szlaczki ulubione. One całkiem nieźle, szybko idą, więc wiecie. Maskę sobie przygotowałam też taką z AliExpress. Gwiazdeczki. Kiedyś kupowałam te maski. Teraz już tego nie kupuję. One są bardzo delikatne takie. One były tanie, bo czasami kosztowały złoty 20 na przykład. No to wiecie, żal było nie wziąć. Tym bardziej, że raz na jakiś czas się tam skorzystało, więc Opłacało się. Tylko tyle, że one są bardzo delikatne. To jest ta właśnie różnica, nie? Bo u nas maski na przykład z Agateli czy z Craftuli, one są bardzo takie sztywne i są dobre właśnie, jeżeli używamy tych past strukturalnych, bo ten wzór nam wychodzi taki, wiecie, faktycznie 3D nie jest taki płaski, bo ta maska jest grubsza po prostu. Nie jest tylko sztywniejsza, tak? Tylko jest grubsza przede wszystkim ten plastik. Czy ta folia, nie wiem jak to jest. A te AliExpressowe to są, wiecie, chociaż ta i tak nie jest taka bardzo cienka. To też zależy wszystko od wzoru, bo jak w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie, poprzednie dwie tygodniówki wcześniej używałam takich cegiełek, to właśnie przez to, że ona ma tak dużo tych wyciętych elementów z całości, to jest taka bardzo delikatniusia, nie? I przy myciu czy przy czymkolwiek trzeba uważać. Muszę sobie też pomyśleć, jakieś naklejki właśnie na kwiecień coś kupić. Może coś nowego w Actionie będzie. Jakaś nowa seria się pojawi, bo z tej już chyba wybrałam to, co mi się podobało. I teraz mi takie resztki, ale mam jeszcze trochę, wiecie, w zapasie tych pszczółkowych z zeszłego tygodnia, które gdzieś tam będę wykorzystywać, ale stwierdziłam, że nie muszę robić tak, że ten cały miesiąc jest, wiecie, w danej kolorystyce, dlatego każdy tydzień może być inny. Przecież to jest, wiecie, moje bujo i mogę robić co chcę z tym. Dobra, wymarzemy sobie. Albo jeszcze chwila, bo zaraz tutaj jeszcze muszę sobie dopisać. I teraz tak, pracę dla dzieci muszę zrobić. Zawsze na końcu miesiąca robię. Wypisuję sobie po prostu, wiecie, w jakim terminie i jakie prace zrobiłam. Chcę mieć zawsze wgląd do tego, co było w zeszłym miesiącu, co tam robiłam jakiego dnia, nie? Nawet nie dnia, tylko miesiąca. Tak, wiecie, chcę mieć po prostu wiedzieć, ile prac i żebym nie zapomniała o czymś, nie? Bo jak ja sobie nie wpiszę, to po prostu 100% że zapomnę. Tu sobie wpisujemy projekty skrapowe. Czasem całkiem sporo rzeczy robię, a czasami jest taki tydzień, że aż tak dużo tych skrapowych projektów nie robię.
Dziś przeglądałam moje pudełka z pracami, które mam, wiecie, kartki takie na zapas, co się robi, wiecie, ile tego jest. O matko, poza tym jest no, mnóstwo takich kartek, które gdzie one mi się już tak naprawdę <laughs> nie podobają, bo ja je kiedyś robiłam. Czy nie podobają? No, wtedy mi się podobały. Takie bardzo proste niektóre są i chętnie bym po prostu coś z nimi, nie wiem, gdzieś się wydała. Może kiedyś na jakiś kiermasz je po prostu przejrzę i wydam. Tylko że to są takie, wiecie, nieuniwersalne typu imieniny, urodziny, tylko głównie są na przykład jakieś na chrzty, na komunię, jakieś witaj na świecie, ale wiecie, takie no sprzed paru lat, ale no one dalej są ok, tylko nie są może takie 3D, tak jak teraz częściej robię. Może przez to mam wrażenie, że one mi się już tak nie podobają. Albo już jestem wybredna po prostu. Dobra, czy ja mam jakiś pisak, który bym do fioletowego? A jakim tu robiłam? To może sobie też go wezmę, tego Tombowa, tak jak ostatnio. Jak wtedy w tym fioletowym. I teraz lecimy z dniami tygodnia. Wtorek, środa. Piątek, dobra. I sobie jeszcze te kropeczki moje tutaj zafarbuję. Albo zamaluję, jak ktoś by się chciał przyczepić. Co jeszcze? A dobra, zróbmy sobie to, póki pamiętam. One są takie bardzo delikatne, jest ten marker. Ale do fioletowego pasuje jak najbardziej. To jest taki, wiecie, róż delikatny niby, ale on mi tak trochę taką brzoskwinię wpada. A czy ja też robiłam na końcu takie prace skrapowe? Tak wiecie, staram się spojrzeć. Nie, nie robiłam tych linii przy pracach dla DT. Tu robię takie cienkie, no oczywiście gumka, nie? Gdzieś nie zmazałam. Robię takie cienkie, bo jakbym przecież miała zrobić takie grube jak tutaj, to by się okazało, że zamalowałam cały tutaj, wiecie, kawałek.
Oj. Wiecie, na tym się nawet nie musimy starać, żeby to było jakieś idealnie, wiecie, równiutko. Tylko po prostu, żeby były takie maźnięcia. Bo ja na początku, jak kupiłam tego markera, to siedziałam i tak, wiecie, pod różnym kątem próbowałam, jak to zrobić, żeby tak ładnie w tych krateczkach to namalować. Stwierdziłam, że bez sensu się będę orać. Że można to po prostu zrobić tak, jak wiecie. Gdzie moja koperta do... Dobra, nie ma koperty. Weźmiemy tył od naklejek. I lecimy tym razem z gwiazdeczkami. Gdzie fioletowy idzie. Ciekawe, jak na tym różowym się to będzie mieszało, jaki kolor wyjdzie. Oj, jak ja dawno nie robiłam tych gwiazdek, nic z nim. W ogóle tej maski nie używałam. Super to wygląda. Takie malutkie gwiazdeczki. O, i przesunęłam już coś. Zaraz będzie buba. O, urocze są. Ja lubię w ogóle kropki, gwiazdki lubię. Dawno nie używałam, po prostu nawet nie wiem dlaczego. Podoba mi się to. Dobra, jest super. Potem sobie jeszcze potuszuję pewnie brzegi. A może to od razu zrobię? Aby było bardziej fioletowo. Wtedy te strony są takie, wiecie, wypełnione całe kolorami, jakie tak jeszcze potuszujemy brzegi. No, jest to co prawda takie, wiecie, przybrudzenie, ale mnie się podoba. I to już byłoby tyle na ten miesiąc. Będziemy zaczynali od kwietnia teraz. I mam zagwozdkę, tak jak wspominałam w ostatnim filmiku, jak mam zrobić dwa pierwsze dni miesiąca, bo są tylko dwa. <laughs> Czy mam całą tygodniówkę zrobić na 2 dni, czy mam dopisać to? Nie wiem chyba. Nie mam pojęcia, co zrobię. Ja aż tak często nie robię. Muszę po prostu chyba popatrzeć. Muszę zerknąć w Ptosiakowa na jakiś miesiąc, w którym był takie dni, że właśnie no, że były na przykład 2 dni pierwsze, to był tam weekend, nie? Dobra, i teraz to są te naklejki. Ich za dużo nie mamy.
Ale coś tu wymyślimy. Gdzieś. Dobra, to pasuje jak idealnie na to miejsce. Też nie wiem, czy tu coś się jeszcze do tego doklei, bo niewiele jest. Tu mam taką paletkę. Wiecie co, tu chyba sobie nakleję to może o tak. Chcę zabierać tutaj miejsce tego, wiecie, dla DT, bo tutaj na pewno wpisuję zawsze coś więcej. Plameczka. Myślę, że sobie rozdzielę ten banerek, żebym mogła gdzieś tam z niego skorzystać jeszcze przy okazji czegoś jakiegoś tam, wiecie, innego miejsca. Wiecie, to już takie widzicie, wszystko można wykorzystać do ostatniej naklejki. Ale tu akurat właśnie mówię, one nie były za duże i to jest to, że starczyło ich na całkiem sporo dni. O, widzicie, one się same już rozdzieliły po prostu. One chyba wiedziały o tym, że muszą się rozdzielić. No, jakieś takie, wiecie, maleństwa. Ups, chyba wsadziłam głowę. No i w taki sposób, widzicie, o, tutaj się urwało, czyli już bye bye naklejko. Nie, no tak na środku to ja też nie chcę tego ups, wklejać. Dobra, podkleimy sobie pod tym długopisem. O. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze szpatułkę. Gdzieś tą szpatułkę sobie umieścimy. Pod plameczką. Tubeczkę z farbą. To idealne miejsce dla niej jest tu właśnie. I została nam stalówka.
Którą gdzieś też tu umieszczę. O. Cóż, nam jeszcze został sklepik, ale sklepik. <laughs> Sklepiku już nie ma gdzie wsadzić. <laughs> Mam jeszcze takie coś, o. Może gdzieś tutaj trochę wcisnę tego. Też pod tą plamę. A co? Się bawić, to się bawić. I tu zrobimy ciąg dalszy. Idealnie po prostu. Idealnie. Tu odkleja się coś. Wiecie co, to już chyba wystarczy, bo co tu jeszcze więcej nic nie wcisnę. To już tak naprawdę nie ma co zbytnio wciskać. Ciekawe, czy jak tak, wiecie, to buja sobie poleży tam, nie wiem, rok, dwa, a może i krócej te naklejki zaczną odpadać? <laughs> Wiecie, to jest taki klej. I został nam taki, wiecie, domeczek. <laughs> No jego to już nie mam gdzie wcisnąć, nie? Choćbym chciała nawet, to już nie będę próbowała. No i widzicie, mi się udało wszystko wykorzystać i poszło całkiem szybko. Tym razem szybciej niż ostatnio. I tak zakończyliśmy cały miesiąc. A było aż 5 tygodniówek. Fajnie, podoba mi się ten zeszyt, wiecie, bo to takie... Zobaczcie, to jest taki bullet journal z Tediego. 3 miesiące i jeszcze dwóch nie wykorzystałam z 6 tych, wiecie, takich zszytych części. Ale to takie fajne jest, bo jak się tak cały zeszyt, tak wiecie, spojrzy takie, że to jest takie, takie moje, nie? Takie, wiecie, coś, co samemu się zrobiło, nie? Fajnie. No i teraz chyba zrobię tak, że zrobię tutaj sobie kwiecień i tu zrobię te 2 dni pierwsze, nad którymi się zastanawiam, a potem już jakoś poleci. No zobaczymy, jak w tym kwietniu mamy w ogóle. Kwiecień. No widzicie, te 2 dni tutaj, nie? Tak pasuje. I tu mamy 4 tygodniówki plus te. Super. Myślę, że będzie fajnie. Tak, różne kolorowe, ale te fiolety, wiecie co, to ja uwielbiam chyba fiolety, nie? Kiedyś lubiłam bardzo nie chodzi mi o meble, tylko o dodatki do domu. W fioletach, co prawda nie lubiłam ubrań fioletowych, ale no też zeszyt, jak widać, też mi się bardzo podoba w fiolecie, bo tak samo tamten miesiąc, który był luty, też mi się mega podobał. Chyba częściej, o widzicie, już jeszcze nic, a już się odklejają. Dobra, mam nadzieję, że Wam się podoba.
No i jeśli chodzi o bujo, no to widzimy się przy organizowaniu kwietnia. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!